Kutafonie jeden, ty! Na główkę se poskacz, ty kutafonie jeden, ty!
Ej, dobrały się tutaj dwa kutafony, jeden nienormalny, a drugi źle spłodzony.
Wow. No.
A propos muzy grającej na twej bani, tak naprawdę to jesteście kurwa rozjebani.
Ej.
Czekaj kurwa, chyba zawiał halny, rozdziewiczam wasze pany, to jest seks moralny.
Aha.
W adlibach wycinam gwiazdę wieczoru, dlatego będziecie jebani chuje do spodu. Saszeta to brat, dlatego wspólny ten kawałek, chociaż tutaj też mu trochę rymy poskładałem i tak się postarał. Aż Ferdek z czołówki stwierdził, że nie weźmie od was nawet grama wódki. Raka płuc dostaniemy od tej lówki. Ty się tak nie spinaj, bo dostaniesz jelitówki. My się kurwa nie poddamy, przeproście wasze mamy za to, że bierzecie gramy.
Meta i fentanyl.
Jesteście bici jak miśka Jaspera, jeśli chcecie być zabici, to wołajcie krupiera. Wyjebane śmiecie, kupujecie piwo Tesco, na cztery łapy psie, no bo masz na imię Reksio.
Siurek.
Jajson to jest kurwa no i zwykły dzban, razem z Łysym zajebali nam nasz biznesplan. Jak debile próbują podrobić nas, ale co za to dostaną, no to tylko pizdę w twarz. I zazdroszczą nam sukcesu, ja się czuję tak jak w sketchu, bo nie noszę baggy dresu. Na przypale albo wcale podjebane bity, a nie własne ty pedale, rap na dużą skalę. Zapisują mnie tu chwale, ale zawiał halny, to jest seks oralny. Dziękuję, do widzenia, pozdrawiam. Więcej mnie tu nie widzicie, kurwa. Więcej mnie tu nie widzicie. Po chuj to w ogóle robię, nie?